Dzisiaj rano niespodzianie znów Alina włącza pranie. Pralka brzęczy, ona jęczy, wszystko dźwięczy, to mnie męczy.
Witam w dzisiejszym odcinku. Przyjrzymy się raz jeszcze aplikacji Bolt. Dla tych, co nie wiedzą, która, jak sama o sobie mówi, jest super aplikacją oferującą usługi w zakresie mobilności. Można skorzystać u nich z przewozów taxi, przejazdów hulajnogami elektrycznymi oraz można zamówić jedzenie z dostawą do domu. My się zainteresujemy aspektem taxi. Jak tutaj fajnie reklama mówi, jeździsz więcej, zarabiasz więcej, ustalasz własny grafik, otrzymujesz wypłaty co tydzień. W tym jeździsz więcej, zarabiasz więcej. Owszem, to prawda. Natomiast sam w sobie Bolt zabiera 25% prowizji. Ustalasz własny grafik. Tak, w zależności od rodzaju zatrudnienia ustalasz swój własny grafik. Jeżeli jeździsz na tak zwanym grafiku, no to wówczas grafik ustalasz wraz ze swoim partnerem. No taka typowa praca na etat, typu jeździsz 12 godzin, nie wiem, następny dzień masz wolny i to jest zazwyczaj rozliczenie 50 na 50. Natomiast jeżeli wypożyczasz auto, płacisz kwotę co tydzień za nie. No i od ciebie to w sumie głównie zależy, czy będziesz jeździł w sumie tylko na to, żeby zarobić na auto i nic więcej, i na paliwo, czy faktycznie przyciśniesz no i zarobisz, nie? Wypłaty co tydzień, no tak, to się zgadza. Wszędzie, gdzie w sumie jeździłem, to każdy z partnerów jednak rozlicza co tydzień. No to jak już wiemy, czym jest aplikacja Bolt, to przejdziemy do rzeczy, która chyba Was najbardziej interesuje, jako być może przyszłych kierowców taxi. Dzisiaj weźmiemy pod lupę następnego partnera, no, na właśnie potrzeby nagrywania tych filmów. Przedzwoniłem sobie do paru partnerów rozliczeniowych, spytać o warunki współpracy, rozliczenia, no i jak to generalnie się prezentuje. Nie będę wymieniał nazw tych partnerów. W razie jak któraś z ofert Cię zainteresowała, napisz komentarz, że jesteś zainteresowany gdzieś tam prywatnie. Dobra, dzisiaj bierzemy następnego.
Stop.
Taki pomysł na content mi wpadł, że jak chcecie, podsyłajcie swoich partnerów, będziemy ich prześwietlać lub tych, którymi jesteście zainteresowani, albo po prostu miejscowość. Z czasem pomyślałem też, że możliwe, że nawet będziemy sobie robić coś takiego Że po prostu będę się zatrudniał u jakichś partnerów i bezpośrednio wtedy zdawał relacje. Taki kontencik, nie? Co wy na to? Sprawdzać sobie bezpośrednio tego partnera, jak tam wygląda w teorii, jak wygląda w praktyce, tylko że wtedy ja bym jeździł bezpośrednio pod nim. No ja i moi znajomi, nie? I byśmy tam sobie z tego robili relacje, czy tu warto jeździć, czy nie warto, czy może inny. No ale przechodzimy do rzeczy. Następnego partnera i to, co wspominałem, będziemy sobie go porównywać z poprzednikiem. A więc nasz poprzednik prezentował się w ten sposób, że będziemy to zapisywać w ten sposób, że 25% Bolt, no to tutaj się nie zmienia, 5,5% prowizja od przejazdu. No i co? No i lecimy dalej. Tamten nasz stary partner brał dla siebie jeszcze 1% od kwoty brutto. 1%. No i 8% VAT za przejazdy. Dodatkowe koszty związane z bonusami. 2% bonusy. 8,5% podatek dochodowy, 50 zł apki tygodniowo. No i auto, dla przykładu, byłem zainteresowany tam Toyotą Corollą. Tutaj się nic nie zmienia, 850 zł, tydzień auto. Tak się prezentował nasz stary partner. Damy sobie tutaj jedynka. Pomniejszymy to w sumie trochę. Dobra. Tak się prezentuje drugi partner. Myślę, że już trochę korzystniej, więc da się. A więc tak. To samo 25% Bolt, 5,5% prowizja od przejazdu, 8% VAT za przejazdy. A, no i tutaj zapomniałem dodać ZUS jakieś 150 plus minus ZUS. Tutaj jest ta sama kwota ZUS. Co mamy więcej? Odpada nam podatek dochodowy. Nie mają. No i co? I tutaj przy Toyocie Corolli bazowa kwota auta jest. No tak sprawdzę jeszcze, czy mam jakieś koszty. No nie. Bonusy. Brak. Czyli już finalnie prezentuje się całkiem lepiej. Koszty auta. Auto kosztuje tam 950 zł. Ale jeżeli zrobimy 101 kursów, ja to rozpiszę bardziej, 101 kursów, to wtedy auto kosztuje 690 zł. Natomiast jak zrobimy 140 kursów, to auto kosztuje nas 600 zł. Także no, całkiem nieźle to się prezentuje. Weźmy pod uwagę sobie te wszystkie kursy. No, jak ktoś, powiem tak. Jak ktoś po prostu jeździ, no to można przyjąć, że tyle kosztuje nas to auto. Czyli 690 zł. No to już zaoszczędzamy na aucie. Całkiem nieźle, bo 160 zł jesteśmy do przodu.
Brak podatku dochodowego 8,5%, więc jesteśmy już 8,5% do przodu, więc porównując to przy kwocie 1000 złotych, no to będziemy dodatkowo 85 zł na plus. A bonusy, no tego nie uwzględnialiśmy ostatnim razem, reszta zostaje bez zmian. VAT za przejazdy też 8%, tutaj 1% bierze dla siebie partner, a i oni właśnie tutaj też 1% dla siebie biorą. Też dla siebie 1% biorą. Więc realnie przy tej kwocie wyjdzie nam 245 zł do przodu w skali tygodnia. Całkiem nieźle. Zapiszę sobie jedynka, a dwójka plus 245 zł tygodniowo. Za to samo. Więc no, dobry partner to podstawa. Także jakby ktoś się zastanawiał, nad pracą na taxi, nie jesteście pewni, czy wasz partner jest ok, możecie śmiało w komentarzach podsyłać mi nazwy tych partnerów, miasto. Ja mogę przedzwonić, dopytać o szczegóły za was i wrzucimy sobie z tego filmik odnośnie czy warto, czy nie warto, czy może gdzieś indziej szukać. Nie widzę w tym problemu, wiem o co pytać, znam przeróżne kruczki od jednej i od drugiej strony, więc jak najbardziej możecie śmiało do mnie podsyłać partnerów, których chcecie wziąć pod lupę, a ja w waszym imieniu załatwię resztę. Na dzisiaj to tyle. Myślę, że Ten drugi partner już wygląda o wiele korzystniej. Prędzej można tutaj zarobić. Ukrytych kosztów jakichś nie słyszałem, nie widziałem, żeby mieli, bo różnie bywa, finalnie trzeba pojeździć, to wtedy wiadomo, na czym się stoi. Póki się nie pojeździ, to różnie może być. Także teoria teorią, praktyka praktyką. Zawsze wychodzę z założenia, że lepiej praktycznie coś sprawdzić niż tylko teoretycznie. Być może z czasem będę robił takie odcinki, to wtedy już bezpośrednio będę podawał partnera, pod którym jeżdżę. No i będziemy ich testować, nie? Czy są uczciwi co do tego, co zakładają, czy coś kombinują. Bo różne przypadki miałem też ja, mieli moi znajomi. Kary finansowe w postaci 2000 zł za to, że był odprysk na szybie, gdzie no jakby to powiedzieć, no na pewno to nie jest z winy kierowcy, że dostał kamieniem, tak? No umówmy się, czy Bóg wie czym innym. No ale są firmy i są firmy, nie? Także tutaj jest akurat duże pole manewru i cały czas powstają nowe, stare się zamykają. Więc jak macie ochotę, podsyłajcie miasto, ja przebadam tam teren, sprawdzimy tych partnerów, którzy tam są i finalnie wybierzemy najlepszego z nich, którego przynajmniej teoretycznie można na pewno polecić. Póki co to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dzisiaj rano niespodzianie znów Alina włącza pranie. Pralka brzęczy, ona jęczy, wszystko dźwięczy, to mnie męczy. Przez podwórze trzeszczy w rurze, brzęk totalny, niebanalny. W krąg wydziera się hołota, sąsiad Kurski wlazł na kłota. Żelakowa odkurzaczem warczy bzyczy, dziecko płacze. Dźwięczy flaszka już bez korka, dan kawałkiem bije norka.